Cześć, jestem Blue Shadow, a to jest pierwszy, a właściwie już drugi odcinek z mikrofonem. Zamierzam na nowo poprowadzić serię Kroniki Myrtany, jako że tamta stara seria była bez mikrofonu i już nie będzie jej kontynuacji. Zaczynamy nową grę. Niestety nowa gra nie działa, więc muszę wczytać save'a. Jakby ktoś się pytał, co to były za save'y, to zaczynam to nagrywać drugi raz, gdyż za pierwszym razem nie nagrał mi się dźwięk z kronik. Intro muszę wam dodać w montażu, bo Kroniki Myrtany dostają pośledzenia umysłowego.
Wygląda na to, że jesteśmy już blisko.
Skąd wiesz?
Słyszałem, jak kapitan wydawał rozkazy swoim ludziom. Niedługo zrzucą kotwicę.
Czyli niebawem przekonamy się, jak dobrym pomysłem było przybycie na to całe Archolos.
Pogadaj zresztą, zajmij czymś głowę, a ja w tym czasie stanę na czatach. Może uda mi się jeszcze czegoś dowiedzieć.
Dobra, yy, od razu mówię, yy, za... chcę czytać wszystkie dialogi. Jak zresztą sami zauważyliście. Muszę się przyzwyczaić do mikrofonu, bo jakby mam go pierwszy raz, to się pierwszy. Dopiero drugi raz z nim nagrywam, więc jeszcze nie, nie ogarnąłem trochę odległości, czy mam być dalej, czy bliżej. Muszę się z tym wszystkim dogadać. Yy.
Hej! Cześć, nazywam się Marvin. Jak się tu...
Cholera, gdzie ja to położyłem?
Wszystko w porządku?
Tak, nie, nie zupełnie. Jestem Timo i mam nadzieję, że już niebawem dotrzemy do celu.
Jeśli chodzi o to, czy będę spoilerował coś, to yy, niech, niektórzy nastawią się już na to, że będę i niech nastawią się na to, że mogę się jąkać, zacinać, bo pierwszy raz, znaczy pierwszy raz, no po prostu no, nową dla mnie rzeczą jest to, że muszę nagrywać z mikrofonem, w sensie muszę, chcę nagrywać z mikrofonem i jest to dla mnie nowa rzecz i jeszcze nie do końca przyzwyczaiłem się do tego, że mówię. Zazwyczaj po prostu grałem, było to wszystko na wideo, ale nie było mojego głosu, nie było mojego komentarzu, więc jest to pewna nowość dla mnie.
Jak się tu dostałeś?
Zakładam, że tak jak większość podróżujących tym statkiem, dogadałem się z kapitanem. Wybacz mi, ale jestem zajęty.
Nie będę też gadał przy dialogach, bo mogę albo ja przekrzykiwać dialog, nikt nie będzie, ten kto chce go usłyszeć nie będzie go słyszał, lub dialog będzie zagłuszał mnie, co jest totalnie bez sensu moim zdaniem.
Cześć, jak leci?
Źle. Pierwszy raz płynę statkiem i nie daję już rady. Bez przerwy tylko kołyszę i kołyszę. Niedobrze mi. A co jak wpadniemy na skały i zatoniemy? Nie umiem pływać! Jak wtedy sobie poradzę?
Oczywiście nie ma sensu wybierać w tym przypadku, w sensie Jedno i to samo, bo i tak nie ma to znaczenia, co wybierzemy.
Szczerze mówiąc, też się trochę boję.
Naprawdę? Też nie potrafisz pływać?
Potrafię, to nic trudnego. Wystarczy mocno machać rękami i nogami, tak żeby mieć głowę nad powierzchnią. A, no i jakoś trzeba też wytrzymać w wodzie, bo pewnie jest lodowata.
Świetnie, czyli nie dość, że się utopię, to jeszcze będzie mi przy tym zimno.
A propos jeszcze tego intro z gry, to nie mam pojęcia, dlaczego to nie działa. Po prostu coś nie współgra na Windowsie jedenaście z modyfikacją graficzną D X jedenaście. Więc jest trochę problem. Jak zainstaluję Uniona, to jest dobrze, ale już D X nie działa, więc trochę to dziwne moim zdaniem.
Cześć, skąd płyniesz?
Z Khorinis. Pewnie dziwi cię, dlaczego opuściłem najbardziej bezpieczny region w królestwie, ale to długa historia.
Mamy jeszcze trochę czasu, zanim dobijemy do brzegu.
Prawdę mówiąc, to po prostu uciekam przed służbą. Ojciec chciał, żebym wstąpił do armii, bo według niego tylko w ten sposób stałbym się prawdziwym mężczyzną. Chciał, żeby mnie zwerbowali, bo jestem silny, ale wygląda na to, że nie jestem też głupi. Wiedziałem, że szykuje się coś niedobrego i proszę! Armia na kontynencie jest w pełnym odwrocie, a chluba królewskiej floty leży sobie na dnie morza. Kto wie, czy gadałbym teraz z tobą, gdyby kazali mi wyruszyć na front. Od tego całego gadania zgłodniałem. Zgaduję, że nie masz przy sobie żadnego mięsa, co?
Mam przy sobie kilka kawałków szczurzego mięsa.
Ja mam to niby zjeść? Przecież to obrzydliwe! O, cholera. Od tak dawna nie jadłem mięsa. Ciągle tylko ten czerstwy chleb. Mam pewien pomysł. Masz tu prosty przepis. Spróbuj połączyć te wszystkie składniki na kuchence. Może wyjdzie z tego coś zjadliwego.
Yy, dobra. Robimy wszystkie questy, przynajmniej postaram się robić wszystkie questy, jakie są.
Rozumiem.
Wszystkie zadania, poboczne, główne, wszystko. Yy, już grałem w tą grę, już ją przeszedłem, także nie jest dla mnie nic nowym graniem. W sensie wiem, jak to przejść mniej więcej, znam zadania. Wcześniej grałem po stronie Araxos, jak pierwszy raz to przechodziłem, to pod kuszę. Potem nagrywałem to pod zręczność, ale totalnie nie idzie mi granie pod zręczność. Więc po prostu spróbuję teraz zagrać strażą miejską. Myślę, że to będzie lepsze. I pod siłę, jako szermierz, będzie też dobrym wyborem według mnie, bo to jest mój styl gry mniej więcej.
Lubię grać pod siłę. Jest prościej na pewno i pod jednoręczną, bo jednoręczna jest szybsza w porównaniu do tej dwuręcznej, którą musisz zamachiwać się przez trzy godziny.
Jak podróż?
Mam nadzieję, że niedługo dobijemy do brzegu. Jeszcze tak trochę potrzęsie, a zwrócę cały obiad.
Nie jesteś stąd, prawda?
Przybywam z Wysp Południowych.
To kawał stąd. Czego szukasz na Archolos?
To, co robię, to moja prywatna sprawa. Nie mam w zwyczaju żalić się obcym, dlatego wolałbym, żeby tak pozostało.
Mam twoje szaszłyki.
Wolę nawet nie myśleć, z czego są zrobione. A sprawdźmy, jak smakują. Smakują prawie jak ścierwojad. Z naciskiem na prawie. Tak czy inaczej, miło było wrzucić coś ciepłego na ząb. Nie mam nic cennego w ramach nagrody. Mogę dać ci jedynie jeden z moich autorskich przepisów. Miejmy nadzieję, że gdy już dotrzemy na Archolos, będziesz miał okazję go wypróbować.
Dobra. Kotlet grzybowy to jest ogólnie syf taki, że w ogóle nie ma sensu go robić, jak się nie gra magią, bo on działa jak ciemne grzyby, po prostu jak zeżresz pięćdziesiąt, to dostaniesz plus pięć many.
Rozumiem.
Więc się nie opłaca, a daje tak mało życia, że to jest żart. Przynajmniej moim zdaniem. Zrobię sobie pierwszego save'a, żeby mi się gra nie wykrzeczyła w razie czego. Bo pamiętajmy, że to nadal jest Gothic. Mimo wszystko.
Jak tam nastroje?
Całkiem nieźle. Z tego co wiem, za chwilę dotrzemy na wyspę, a wtedy będziemy bezpieczni. Swoją drogą, Daryl jestem.
A ja Marvin. Jak ty to robisz, że jesteś taki spokojny?
Cóż, jeśli los chciałby nas zabić, już dawno miałby ku temu wiele okazji. Najwyraźniej jednak wciąż nam sprzyja.
Mój brat twierdzi podobnie.
Mądry facet. Masz szczęście, że trzymacie się razem. Podobnie jak ja z Maven. Nie wiem, co bym bez niej zrobił. Pewnie jakieś kompletne głupstwo. Swoją drogą widziałem cię, jak wchodziłeś na pokład. Wygląda na to, że jesteśmy rodakami.
Też przybywasz z Londram?
A jakże? Zakładam, że wyruszyłeś z tego samego powodu, co my.
Byle najdalej od wojny.
Otóż to, za duże ryzyko. Poza tym nie chciałem iść do armii. Marzy mi się dom, dobra praca, rodzina. Wojną niech się zajmą koledzy po fachu, a ja... Ja już mam o co walczyć w życiu.
Jak myślisz, jaki los czeka Londram?
Chłopie, czyś ty rozum postradał? Król ma nas w nosie. Mam kumpla w armii, który ma dojścia i wie co i jak. Od bitwy o wschodni archipelag nie docierają do nas żadne nowe kontyngenty. Londram utrzyma się parę dni, może tydzień w najlepszym wypadku. Uwierz mi, kolego, nie masz tam po co wracać.
Z początku też mogą być problemy u mnie z dźwiękiem, bo pierwszy raz nagrywam w ten sposób, że osobno nagrywam dźwięk w innym programie, a osobno wideo.
Więc jest to trochę utrudnienie, ale przy montażu po prostu ułatwia to sprawę, dlatego tak robię.
On po prostu za dużo gada.
Wybijam wszystko, bo po prostu exp, oprócz expa jeszcze jedzenie, leczenie i wszystko inne.
Hej, kim jesteś?
Nazywam się Urs. I byłoby lepiej, gdybyś zostawił mnie samego. Na pewno masz mnóstwo ciekawszych rzeczy do roboty od słuchania moich żalów.
Co cię trapi?
Powiedz mi, wierzysz w bogów?
Też nie ma znaczenia, co wybierzemy, bo i tak magii się uczymy z książek, a nie jak to było w zwykłym Gothicu dwa, że trzeba być magiem.
Wiara od zawsze była dla mnie ważna.
To bardzo rozsądne z twojej strony, ale też bardzo naiwne. Boisz się nieznanego. To zrozumiałe. Ale muszę cię rozczarować. Bogowie nie słyszą twoich próśb i z pewnością nie odpowiadają.
Przeżywasz kryzys wiary?
Wiara to nic innego jak kłamstwo, powtarzane w kółko przez ludzi bojących się ciemności. Dziękuję za wysłuchanie. Miło czasami podzielić się z kimś swoimi troskami. Trzymaj. To taki drobiazg jako upominek. Kto wie, może ci się kiedyś przyda. Ja już nie zamierzam bawić się magią.
Tak a propos Ursa, nigdy nie myśleliście, że on mógł być jakby nowicjuszem w jakimś klasztorze? Bo jakby według tego to ten, może odszedł z klasztoru, bo jakby ma zwoje, chociaż zwoje też można kupić na każdym innym straganie, więc... Ale taka mała teoria może być, nie? Nie ławka, tylko kurde to.
Hej, jak podróż?
Strasznie ciasno pod tym pokładem. Mam nadzieję, że dopłyniemy szczęśliwie na Archolos.
A ja mam nadzieję, że mikrofon mi nie wykryje gry, bo mimo to, że mam na słuchawkach, to jakby ustawienia dźwięku jeszcze muszę trochę pokombinować z tym.
Są na to duże szanse.
Po co płyniesz na Archolos?
A po co kucharz idzie do kuchni? Chłopcze, jestem kupcem. A Archolos to prawdziwy raj dla handlarzy różnej maści. Prawdę mówiąc, jedyny w całej okolicy. Ale jeśli chcesz wiedzieć, to planuję tam rozkręcić niezły interes, z dala od tych paskudnych orków. No i przy okazji może uda mi się tam znaleźć całkiem dobrą partię dla mojej córeczki. Jest moim największym skarbem, a ja jestem gotów zrobić wszystko, by była szczęśliwa.
A czy ona ma w tym temacie coś do powiedzenia?
Oczywiście, że nie. Przecież młode to jeszcze i głupie. Nie wie, co dla niej będzie najlepsze. Jeszcze by jej strzeliło do głowy wychodzić za mąż z miłości, a nie rozsądku. Czuję w kościach, że ta podróż była najlepszym pomysłem, na jaki wpadłem od lat.
Trzymasz się?
No ależ oczywiście.
Dobra, co tu jeszcze mamy? One chyba nie będą chciały ze mną gadać.
Hej, ty!
Nie widzisz, że jestem zajęta? Zostaw mnie w spokoju.
Nie widzisz, że rozmawiamy?
Wraska ma jeszcze do następnego questa, a z Fabio pogadam na końcu, ponieważ z nim trzeba będzie walczyć. W sensie nie trzeba będzie, ale dobrze jest jednak zyskać dodatkowe doświadczenia.
Witaj, kim jesteś?
Przez lata ludzie nazywali mnie różnymi imionami. Jednak najbardziej upodobałam sobie imię Wraska.
Brzmi egzotycznie.
Pewnie dlatego, bo płynę z egzotycznego kraju.
Skąd pochodzisz?
Z dalekiej krainy, Marvinie, o której i tak pewnie nie słyszałeś.
Chwila, skąd znasz moje imię?
Z reguły jestem dobrą słuchaczką, a tu pod pokładem jest dość ciasno. Wydajesz się być miłym chłopakiem. Mam dla ciebie pewną propozycję. Widzisz tę gnidę, która struga sobie strzały? Ten dupek zabrał mi moją skrzyneczkę i ukrył ją jako swój własny łup. Widziałam, jak poszedł z nią w głąb ładowni. Myślałam, że schowa ją w kufrze, ale usłyszałam jedynie donośne skrzypanie desek. Mógłbyś rozejrzeć się, czy nie ma tam jakiejś skrytki? Sama bym to zrobiła, ale nie spuszcza mnie z oczu ani na moment.
Dobra, robimy tego questa, przy okazji otwieramy skrzynię na samym końcu. Będzie darmowa zbroja. Że jakieś szmaty, co mają tam pięć chyba obrony, wszystkiego. No wiadomo, lepsze to niż nic.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
Tak. Użyć zwoju. Okej. Dziwnie mi się zbugował dźwięk. Jakbym dwa razy użył tego zwoju. Albo mi się zużył i nie otworzył skrzyni.
Nic tu nie ma.
Okej. Ja tu już byłem? W sumie drzwi były otwarte chyba, więc... Dobra, mamy tą skrzyneczkę, którą i tak potem odzyskamy. Tam jest jakaś słaba broń, więc i tak mi to niepotrzebne.
Niczego jej już nie powiem.
Znalazłem twoją zgubę.
Wspaniale! Pięknie ci dziękuję, chłopcze. W tym momencie nie mam jak ci zapłacić za twoją pomoc, ale obiecuję, gdy tylko dotrzemy na Archolos, upewnię się, by moi przyjaciele sowicie ci za to odpłacili.
Uwaga, spoiler. Wraska ginie, także wywalona. I tak nie dostaniemy tej nagrody. Ale zyskaliśmy grog, więc możemy go oddać Askę i nauczy nas robić strzały.
Hej! Jestem Marvin. A ty?
A ja jestem waszym strażnikiem. Zejdź mi z oczu, zajęty jestem.
Może łyk grogu poprawi ci nastrój.
Tego mi było trzeba, chłopcze. Widziałem, jak się przyglądasz, gdy robiłem strzały. Pewnie sam byś chciał spróbować, prawda? Najważniejsze w robieniu strzały jest dobre drewno. Jeśli czujesz, że patyk jest łamliwy, to wyrzuć go jeszcze na etapie strugania. Nic ci po ostrym grocie i wspaniałej lotce, gdy strzała pęknie podczas naciągania cięciwy.
Mógłbyś mi opowiedzieć coś o kapitanie?
Chyba postradałeś zmysły, że o własnym kapitanie będę mówił pod pokładem. Życie mi jeszcze miłe. Jedyne co ci powiem, to żebyś z nim nie zadzierał. Może i wydaje się miły i skory do ugody, ale jeśli tylko coś mu się nie spodoba, to już po tobie.
Wydaje mi się, czy... Nie, myślałem, że Fabio będzie gdzieś szedł.
Są na to duże szanse.
On zawsze się nie rusza i tak się zdziwiłem trochę. Ale dobra. To próbujemy z Fabio. Wow. Co jest? Gościu odleciał, ty. Myślałem, że już poza mapę wyleciał.
Nie wyglądasz na zmęczonego podróżą.
A w pysk chcesz?
Tak, chcę.
Coś mi się wydaje, że ktoś powinien dać ci lekcję dobrych manier.
I tym kimś będzie taki herlak jak ty?
Masz jakiś problem?
Ja? Skądże? Ale twoja wygadana buźka zaraz będzie miała.
I ten Marvin to nawet nie ruszył ustami, jak to mówił. Dobra, taktyczny zapis. Lecimy.
Oni zro...
Tylko żeby teraz kryt wleciał, bo bez kryta będzie ciężko z nim.
Wry. Dobrze, tak trzymaj.
Porozwalają.
No, dalej.
Dobra, nawet bez kryta się udało.
Nieźle, całkiem nieźle.
Jak patrzyłem, to chyba nawet nie wleciał kryt.
Zawsze to powtarzałam.
Leczę się tym szczurem, bo i tak mam tak mało H P, że taki szczur leczy mnie za całe życie.
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi.
Chwila.
Mój łeb. Ugh. Czego ty jeszcze chcesz, gów... E, mały.
Dobra. No i on ma jakiś pogrzebacz. Co to jest? Sieczne pięć, wymagana siła pięć, penetracja pancerza pięć.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ja nawet nie wiedziałem, że on miał pogrzebacz. Myślałem, że on lagą bije.
Jak cicho.
Dobra. Pierwszy odcinek też myślę będzie krótszy, bo muszę sprawdzić, jak to będzie wyglądało z tym dźwiękiem. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Komu tego nie powtarzaj.